A dzisiaj mamy święto jedenastego listopada, święto narodowe, dzień wolny w pracy. Można wykorzystać czas na wykopki. Jestem na takim polu teraz. Dosłownie czwarty sygnał. No jest krągłość. Guzior bez ucha. Dobra, taki mamy początek dzisiaj. Mam nadzieję, że coś wyjdzie do kolejnego dołka. Jestem kilkanaście dobrych minut na tym polu i nic. Trochę śmieci, jakieś łuski. Teraz wyskoczył mi taki czubek. Nie wiem, na razie bida z nędzą. Dobra. <laughs> Jak coś będzie ciekawego, oczywiście włączę kamerkę. I teraz jestem nad takimi liniami wysokiego napięcia. Chodzę po tych polach dobrą godzinę i nic, <laughs> ani jednej monety. Taka posłucha dzisiaj. Jakieś śmieciuchy. No i teraz wyszło mi taki trybik, nie wiem, od zegara. Nie mam pojęcia, prawdopodobnie od zegara. No biednie, biednie jest dzisiaj. A teraz mam taki ciekawy sygnał. Odgarnąłem tutaj nogą z wierzchu. Już miałem kopnąć, a tu coś leży na wierzchu. Mhm. Takie cudo. Jakaś, jakaś ozdóbka. Dokładnie tam była ta ozdóbka. Dwa metry. Sygnał. I chyba będzie wejście. Krągłość. Jest światełko w tunelu, nie wiem, czy widzicie. O, dokładnie tutaj. Jeszcze nie wiem, co to jest. No jest monetka duża. Wielkością jak pięć kopiejek. Chyba smyrnąłem ją delikatnie tu szpadlem. Ale niestety nieczytelne. Podejrzewam, że to było pięć kopiejek.
Świadczy o tym wielkość. Ewidentnie miedziucha, ale stan niestety taki jak widać. Właściwie tu nic nie widać. Dobra. <laughs> Może szczęście, właściwie to nieszczęście się odwróci do mnie i zaczną wpadać jakieś monety. Pierwsza dzisiaj, po ponad godzinie chodzenia. No i teraz z tego dołka już myślałem, że będzie sreberko, ale nie. dwa tysiące czternasty, dziesięć groszy. Takie ciekawe nawet. Nareszcie coś zaczęło się dziać. Jakieś sygnały, ale to dlatego, że powiem wam chyba, tu są te linie wysokiego napięcia, średniego napięcia. Mało kto tu kopał, zresztą Alter, Alter też wariuje. No, ale wychodzą fanciki wreszcie. Widać guzior na wierzchu. O, proszę bardzo. Będzie carski guzior pułkowy prawdopodobnie. Trzydziestka. Jest ucho. Dobra, odstykamy delikatnie go. Jest uszko. No jest fajny strzał. Jest fajny strzał. Hmm. Marinka, trzydziestka. Pełne ucho, płaskie. Jest ok. No jeszcze tutaj pochodzę pod tymi liniami, chociaż ciężko się chodzi, ale warto. No tak wam mówiłem na ostatnim filmiku, że jak coś znajdę, to lubię sobie owąchać wokół, w promieniu powiedzmy tam dwóch metrów. No i sobie tutaj wącham, jest kolejny sygnał. Cholercia, gdzie on był? Aha, tutaj, widzicie? Tutaj jest krągłość, chyba będzie kolejny guzior. Chyba tu czy tam znalazłem ten guzior carski. No i patrzymy, cóż to będzie. No jest guzik, ale no niestety płaski. Jest ucho. No i tak sobie chodzę w promieniu trzech metrów, jak na razie. No i w promieniu trzech metrów trzeci guzik. Tym razem drugi, no niestety płaski, bez cyfry, ale jest.
Tam były te trzy guziki. Jestem parę metrów od nich. Jest sygnał i jest jakaś krągłość, ale to chyba nie będzie monetka. Widzicie tutaj? Hmm. Cóż ty jesteś? No, jednak guzik. Guzik. Właściwie to, co z niego zostało. Ucho, dół, ale nie ma góry chyba. Tak mi się wydaje. Nie wiem, nigdy czegoś takiego nie widziałem. Tutaj są jakieś napisy. Może uda się je odczytać. Ten kawałek pola, po którym chodzę, znajduje się na tyłach takiego starego gospodarstwa, które no, już chyba nie jest używane od ładnych kilkunastu lat albo i więcej. No, a dlatego wam tu mówię, że no, wychodzą tu fanciki przy tych liniach średniego wysokiego napięcia i będzie kolejna krągłość. Tam były te guziory. Tam znalazłem te pięć yy, kopiejek prawdopodobnie. I tutaj cały czas sobie chodzę. A tu będzie krągłość, jest monetka. No dobra, wyciągamy ją. Cóż ty jesteś? Międzywojnie jesteś. Dwa grosze. Dwa grosze międzywojnia. No pierwsza monetka polska dzisiaj. Albo więcej. No ale ja ciągle liczę, że wpadnie na tym polu jakieś sreberko. Przydałoby się. Dobra, do następnego dołka. Mamy kolejną krągłość, którą już wyciągłem z tego dołka. Pół kopiejki. No ale taki stan nie za bardzo. Ale jest. Ciągle sobie hulam pod tymi liniami wysokiego napięcia. Jest sygnałek, będzie krągłość. Jest guzior. Stary. Wow. Nie. Hak mundurowy. Patrzcie. No, takie znajdźki dawno nie miałem. Hak mundurowy. Piękny. Kiedyś znalazłem podobny, polski. Dobra, słuchajcie, za chwileczkę wam oczyszczę i pokażę. No, fajna znajdka.
No i to będzie pewnie strzał dnia. Po oczyszczeniu wstępnym tak to wygląda. Piękny. Jest na nim korona. Oczywiście na podsumowaniu Wam zrobię lepsze ujęcia telefonem. No i pytanie do Was. Yy, z jakiego to munduru mogło pochodzić? No nie mam pojęcia, nie znam się na tych rzeczach. Czy to Austro-Węgry, czy to Rosja? Nie wiem. Piszcie w komentarzach. No teraz wyskoczyło z tej dziurki takie sosik. Nie mam pojęcia, cóż to mogło być. Hmm. No szykuje się ciekawa znajdka i dość nietypowa. Dlaczego? Już mówię Wam. Widzicie, tutaj dołek, ktoś kopał, zasypał ten dołek, a na wierzchu leży fancior. No i teraz pytanie, widzicie ten fancior? Pytanie jest takie, czy ktoś nie zauważył tego fanciora, czy ewentualnie nie był nim zainteresowany. Widzę, że to będzie guzior, chyba orzeł. No dobra, wyciągamy. Cóż to jest? No jest guzior, chyba pierwsza wojna. Haha. Piękny guzior z orłem. Jest ucho. Jest ucho, nie ma ucha. Ła. No niestety. Stan tego guziora jest taki, jaki widać. Rozpada się w ręku. No ale jest. Hmm. No ciekawe, czy ktoś go pominął, zapomniał, nie zauważył, albo tak mówię, nie był zainteresowany. Mhm. Dobra. Powolutku będę kierował się do domu, ale jeszcze po drodze mam nadzieję, że coś ciekawego wyskoczy. No dzisiaj ewidentnie guzikowy dzień. Kolejny guzik, tym razem bez spodu. Chyba taki sam jak przed chwilą znalazłem. I chyba też pierwsza wojna światowa. <laughs> jedenastą, w rocznicę jedenastego listopada takie fanty wychodzą.
Jeśli ktoś oglądał od początku mój dzisiejszy film, to zna na pewno to ujęcie, bo od tego ujęcia, od tego miejsca zaczynałem swoje dzisiejsze wykopki. No i w tym miejscu kończę ostatnim fancikiem z tej dziurki. Jedna złotówa P R L. Dobrze, spotykamy się na podsumowaniu. Około cztery godziny chodzenia po polu, po polach właściwie, bo tych pól kilka zwiedziłem. No i tyle fantów wyskoczyło. Jest trochę tego. No pierwsza godzina, tak oglądaliście na filmie, no cienko było, byłem załamany, ale później worek z fantami się rozsypał. Guziory to chyba pierwsza wojna światowa. Nie wiem, nie znam się. W takim stanie jak widać. Płaskie, to prawdopodobnie carski pułkowy. Piękny guzior. Fajna znajdka. Międzywojnie, półkopiejki, P R L. Coś, co być mogło kiedyś pięcioma kopiejkami. No i strzał dnia. Ten piękny hak mundurowy. Ponawiam pytanie, z jakiego wojska pochodzi ten hak. Widać tutaj koronę. Nie wiem, podejrzewam, że to chyba carska Rosja będzie, ale no nie znam się na tym. Moja wiedza o hakach się w tym momencie kończy. Tak więc piszcie w komentarzach, jeżeli ktoś kojarzy, cóż to mogło być. Liczę na jakąś podpowiedź. No i dobra, na dzisiaj tyle. Łapka w górę. Do zobaczenia na kolejnych wykopkach.